Podczas przegrywania zdjęć z płyty do laptopa zabrakło prądu, bateria się wyczerpała, nie mam zasilacza, płytę muszę oddać. I w jaki sposób otworzyć napęd optyczny awaryjnie? Mimo prób otworzenia nie możemy otworzyć napęd optyczny i nie możemy wyjąć płytę. W takim przypadku musimy otworzyć napęd optyczny w trybie awaryjnym. Zamykamy laptop, odszukujemy na maskownicy taki otworek, na maskownicy napędu optycznego taki otworek. On może się w różnych miejscach maskownicy znajdować. Przygotowujemy spinacz, odchylamy jedno z ramion spinacza, wkładamy te ramię spinacza w otworek maskownicy na napędzie optycznym i lekko naciskamy. Przystępujemy do otwierania. Wkładamy otworek, naciskamy i nam się otwiera napęd optyczny. Możemy wtedy zabrać płytę i ponownie zamknąć napęd optyczny.